Cześć, wracamy po dłuższej przerwie z programem Biotech Talk na okrągły 20 odcinek, bo udało mi się ukończyć mój maraton obowiązków zawodowych związany z zewnętrznymi projektami. Pewnie nie umknęło Waszej uwadze, że sporo w ostatnim czasie tego było, ale jest ważny temat do omówienia, więc nie ma czasu na odpoczynek. Od ponad 4 lat na łamach tego kanału mówię Wam o rozwoju polskiej branży biotechnologicznej i rzeczywiście ten postęp jest zauważalny pod postacią nowych spółek i to nie tylko powstałych na mocy covidowej hossy, agencji grantowych, dużych inwestycji publicznych i prywatnych, czy rozrastającego się rynku badań klinicznych. Biotechnologia ma szansę zwiększyć innowacyjność polskiej gospodarki i stać się jej siłą napędową, a to naprawdę nie są puste słowa. Poza aspektem gospodarczym dochodzi też ten najistotniejszy, społeczny, bo na szali jest przecież ocalenie wielu ludzkich żyć i poprawa zdrowia naszej populacji. Wie to każdy naukowiec czy przedsiębiorca działający w tym sektorze. Czasami może brakuje tylko z ich strony odpowiednich działań edukacyjnych dotyczących specyfiki tej branży i lobbujących wśród głównych interesariuszy systemu. Dlatego od lat potrzebowaliśmy związku, który takiej aktywności by się podjął. Tylko dlaczego w 2021 roku powstały dwa takie podmioty zrzeszające rodzime, innowacyjne firmy biotech? Na ostatniej konferencji Biznes w Genach miałem przyjemność porozmawiać i tym samym przedstawić Wam reprezentanta pierwszego stowarzyszenia, doktora Konrada Henniga, członka zarządu Związku Firm Biotechnologicznych Bioforum, więc w moim dziennikarskim obowiązku leżało dzisiaj przyjechać na spotkanie do przedstawicielki drugiego podmiotu i porozmawiać z Martą Winiarską, prezesem zarządu Polskiego Związku Innowacyjnych Firm Biotechnologii Medycznej BioInMed. Pani Marto, wcześniej kierowała Pani sprawami Public Affairs i Public Relations w Związku Pracodawców Innowacyjnych Firm Farmaceutycznych Infarma. Skąd w takim razie pomysł na utworzenie nowego związku? Mówię oczywiście o BioInmedzie i tak mocno się wcale nie cofamy, bo to jest jesień zeszłego roku.
Tak, dokładnie październik 2021 roku. Ja myślę, że to był doskonały, jak najbardziej właściwy moment na to, żeby Związek Innowacyjnych Polskich Firm Biotechnologii Medycznej powstał. Tak naprawdę pierwsza polska firma biotechnologiczna powstała mniej więcej 15 lat temu. Później powstawały kolejne, natomiast przez długie lata można było je policzyć na palcach jednej, a najwyżej dwóch rąk, te, które rzeczywiście miały naprawdę innowacyjne projekty, ale krok po kroku tych firm było coraz więcej i myślę, że doszło do zebrania się takiej masy krytycznej, która spowodowała, że to był ten właśnie moment, gdzie powstanie takiego związku zaczęło mieć sens, gdzie zaczęliśmy mieć zalążek sektora, już nie pojedyncze firmy, tylko rzeczywiście zalążek sektora, który tak naprawdę już nie tylko prowadzi swoje projekty, ale może mówić fajnym, skonsolidowanym głosem na temat potrzeb branży, na temat potencjału branży, na temat tego, w jaki sposób budować ekosystem taki zarówno współpracy biznesu z nauką, ale też taki ekosystem legislacyjny, który będzie wspierał rozwój tej branży.
Mówimy o perspektywie rozwoju tej branży przez 15 lat, ale tutaj muszę wprost zapytać, czy ta branża, polska biotechnologia, rzeczywiście jest tak duża, że potrzebuje dwóch związków branżowych, które reprezentują interesy rodzimych firm, bo myślę, że to warto sobie gdzieś tam na początku wyjaśnić. Mówię oczywiście o Związku Firm Biotechnologicznych bioforum.
Związek bioforum tak naprawdę jest związkiem siostrzanym względem BioInMedu. Przede wszystkim troszeczkę w inny sposób reprezentujemy sektor. Związek bioforum reprezentuje cały sektor biotechnologii, czyli tak naprawdę część medyczną, czyli tą czerwoną biotechnologię, jak i również wszelkie inne rodzaje projektów biotechnologicznych, czy to biotechnologię spożywczą, ekologiczną, energetyczną czy rolniczą. Natomiast my jako BioInMed jesteśmy sfokusowani i takie też było założenie firm, które ten związek tworzyły. My jesteśmy sfokusowani na biotechnologię medyczną, natomiast w tym wydaniu innowacyjnym, czyli praca nad nowymi zupełnie lekami, praca nad nowymi metodami diagnostycznymi i praca nad wszelkimi technologiami, takimi jak chociażby sztuczna inteligencja, czy uczenie maszynowe, czy wszelkie inne, które ten proces rozwoju leku czy nowych metod diagnostycznych wspierają. Więc troszeczkę inne sprawy są charakterystyczne dla naszego związku, troszeczkę inne dla Związku bioforum. Natomiast tam, gdzie jest taka możliwość, my się uzupełniamy, jakby jesteśmy w kontakcie i mam poczucie, że jeżeli sprawy są takie, które możemy reprezentować wspólnie, to robimy.
No właśnie, to może warto zaznaczyć, w jakich obszarach rynku Wy jesteście w stanie dzisiaj razem ze sobą rozmawiać, współpracować, żeby ta po prostu siła tego lobby w rozmowie z interesariuszami no, była znacząco większa.
Myślę, że wszelkie kwestie związane rzeczywiście z tą biotechnologią medyczną, czyli kwestie badań przedklinicznych, kwestie badań klinicznych, kwestie związane z grantami, które są przekazywane na projekty prowadzone przez medyczne firmy biotechnologiczne. Tych zagadnień pewnie jest wiele i każdorazowo, jeżeli powstaje taki temat, to po prostu staramy się być w kontakcie i uzgadniać, na ile jesteśmy w stanie wspólnie te tematy poprowadzić. Natomiast, no tak jak mówię, jesteśmy w dialogu i mam poczucie, że taka podwójna reprezentacja daje szersze możliwości. My się absolutnie nie, te dwa związki się nie kanibalizują w żaden sposób. Myślę, że taka konstrukcja jest z punktu widzenia branży bardzo uzasadniona.
No właśnie, a w jaki sposób jesteście odbierani przez interesariuszy, jeżeli chodzi o to, że oni mają świadomość tego, że są rzeczywiście dwa związki? Czy oni to rozumieją, czy być może traktują to, no nie, no jest jakieś rozbicie branży, jest jakiś problem komunikacyjny. Jak to wygląda ten feedback strony rządzącej, bo jakby nie patrzeć, o to chodzi w działalności waszego związku, o rozmowie z interesariuszami.
My jako BioInMed mamy takie założenie, żeby być partnerem dla decydentów. Chcielibyśmy po ekspercku doradzać, pokazywać naszą perspektywę, pokazywać dane. Nie chcemy walczyć, chcemy wspólnie, mam poczucie, że doprowadzenie do sytuacji, w której powstanie pierwszy polski oryginalny lek, czy będą powstawały polskie innowacyjne metody diagnostyczne, czy narzędzia wspierające procesy rozwoju w biotechnologii, to tak naprawdę to będzie sukces nie tylko samych firm, tylko to będzie sukces całego kraju. Więc my byśmy bardzo chcieli stawać w partnerstwie ze stroną publiczną, ale też ze stroną naukową, akademicką. Także to nasze założenie przekłada się też na współpracę z różnymi innymi interesariuszami, takimi jak chociażby Bioforum, czy wszelkie inne związki branżowe. I jeżeli są tematy, w których możemy współpracować z innymi związkami, chociażby reprezentującymi na przykład branżę farmaceutyczną, czy na przykład związkami pracodawców, którzy na przykład pokrywają szersze tematy gospodarcze, to chętnie wchodzimy w tego rodzaju koalicje, bo bardziej działamy dla sprawy, niż z góry zakładamy, z kim będziemy współpracować, a z kim nie. To wszystko zależy od tematu.
Dobrze, cieszę się, że pozwoliła mi to Pani lepiej zrozumieć, bo też nie ukrywam, że potrzebowałem tych informacji, kilka tych pytań właśnie odnośnie do bioforum miałem, natomiast skupiamy się oczywiście na Waszym związku. Jak oceniłaby Pani te pół roku, już no ponad tak naprawdę pół roku działalności, co przez ten czas udało się wypracować?
Myślę, że wiele i aż jestem czasami zaskoczona, że tak wiele, bo z przyjemnością stwierdzam, że jako Związek BioInMed jesteśmy zapraszani do różnych eksperckich gremiów po to, żeby właśnie reprezentować ten głos branży. To są zarówno dyskusje na poziomie biznesowo-akademickim, chociażby na temat badań klinicznych, jak i dyskusje związane rzeczywiście z kwestiami legislacyjnymi czy okołolegislacyjnymi, czy to na Komisji Zdrowia, czy w ramach dyskusji w Ministerstwie Rozwoju, czy w Agencji Badań Medycznych. Także mam poczucie, że jako związek już jesteśmy rozpoznawalni i jesteśmy tym interesariuszem, którego po prostu się doprasza do różnego rodzaju kluczowych dyskusji. Jako związek mamy kilka obszarów działania takich strategicznych, na których chcielibyśmy się skupiać. Pierwszy to jest taki promocja tak naprawdę i edukacja na temat tego, czym w ogóle jest biotechnologia medyczna, czym te firmy się zajmują, dlaczego ich wspieranie ze strony publicznej jest istotne, do czego mogą doprowadzić te projekty z punktu widzenia społecznego też. Z drugiej strony na pewno ważnym elementem naszych działań jest jednak dyskusja ze stroną publiczną na temat tego, w jaki sposób wspierać tego rodzaju projekty, jak strona publiczna ze stroną biznesową mogą współpracować, żeby te projekty miały szansę jak najszybciej się toczyć i jak najszybciej się również komercjalizować. Na pewno też będziemy dyskutować o zasobach kadrowych i sprzętowych, bo to są duże deficyty tutaj. Także na pewno będziemy chcieli się skupiać z jednej strony na edukacji takich kadr, które będą potem mogły być w sposób łatwy wchłonięte właśnie przez biznes i będą dostarczały do biznesu te kompetencje, które są potrzebne, żeby te projekty mogły się rozwijać, a z drugiej strony na pewno właśnie rozwój bazy laboratoryjnej, który jest ciągle dzisiaj bardzo potrzebny i jednak jeszcze niewystarczający. Na pewno całe otoczenie legislacyjne, bo branża to jest całe spektrum różnego rodzaju kwestii, od ochrony własności intelektualnej właśnie, przez badania kliniczne, przez stabilny system prawny, przez różnego rodzaju kwestie podatkowe. Tak? Tych elementów jest bardzo wiele, które na rozwój branży wpływają, więc na pewno w tych wszystkich dyskusjach chcemy być aktywni. I jeszcze jeden obszar to jest edukacja inwestorów. Natomiast edukacja inwestorów zarówno w tym wymiarze takim krajowym, czyli tutaj mówimy o prywatnych inwestorach, którzy po prostu są obecni na giełdzie, po to, żeby oni lepiej zrozumieli, w jaki sposób dywersyfikować swój portfel o projekty biotechnologiczne, jak rozumieć tą branżę biotechnologiczną, dlaczego w ogóle w nią inwestować i w ogóle ją rozpatrywać jako potencjalny element swojego portfela. Natomiast z drugiej strony to jest też pewna edukacja i taka promocja międzynarodowa, bo Polska ciągle jeszcze nie jest takim krajem, który gdzieś tam naturalnie jest percepowany jako źródło innowacji w biotechnologii i na pewno takim jednym z długoterminowych celów BioInMedu będzie również ta promocja polskich projektów, polskich firm na arenie międzynarodowej, poszukiwanie takich projektów, gdzie polskie firmy mogłyby być elementami pewnych międzynarodowych, na przykład konsorcjów, po to, żeby właśnie uwiarygodnić polskie firmy, uwiarygodnić polskie projekty, bo one naprawdę mają bardzo duży potencjał, tylko po prostu teraz jest do zrobienia ta praca wokół, żeby pewne rzeczy mogły się zadziać.
To w zasadzie odpowiedziała Pani na moje kolejne pytanie, gdzie miałem te plany na kolejne miesiące pytać, natomiast kilka rzeczy rzeczywiście bym jeszcze uszczegółowił, bo w tym momencie powinniśmy mieć już wprowadzony rządowy plan rozwoju sektora biotechnologicznego na lata 2021-2030. Fajnie, rząd rzeczywiście zauważył, że biotechnologia jest tym sektorem strategicznym, wytyczył oczywiście pewne obszary, jak ten sektor powinien być rozwijany, natomiast zastanawiam się, czy Wy braliście udział w konsultacjach, rzeczywiście doradzaliście, wiecie może na jakim etapie jest projekt i jakim kształcie wejdzie w życie, bo jednak z moich obserwacji wynika, że od stycznia troszeczkę temat ucichł.
My nie byliśmy zaproszeni do konsultacji z bardzo prostego względu.
Okej.
W czasie, kiedy te konsultacje, które chyba do końca nie były takimi oficjalnymi konsultacjami społecznymi, a bardziej pewną dyskusją ze stroną biznesową, po prostu w czasie, kiedy to wszystko się tworzyło, BioInMedu jeszcze nie było na mapie interesariuszy, w związku z czym jako związek bezpośrednio nie braliśmy w nich udziału, natomiast zostaliśmy włączeni na późniejszym etapie. Gdzieś byliśmy pytani Myślę już na takim końcowym etapie o pewne uwagi do tego projektu. Mamy obawy związane z tym projektem. Mamy poczucie, że w tym projekcie zostały zaadresowane dwie skrajności, które jakby nie reprezentują całych kompetencji polskiego sektora biotechnologicznego czy farmaceutycznego, bo po jednej stronie projekt mówi o wspieraniu projektów generycznych, po drugiej stronie zaawansowanych terapii typu terapie komórkowe, terapie genowe. Niepokoi nas to, że został pominięty cały środek, czyli te główne kompetencje, które są po stronie firm pracujących nad innowacyjnymi projektami w biotechnologii medycznej. Bardzo byśmy chcieli, żeby te projekty były uwzględnione zarówno w samym programie, jak i również konkursach, które później w oparciu o ten program będą ogłaszane. To są właśnie te projekty, w których Polska ma największe know-how, czyli leki małocząsteczkowe, czyli przeciwciała monoklonalne, leki wielkocząsteczkowe. Oczywiście my podejmujemy też i mamy aspiracje i fantastycznie podejmujemy działania właśnie w zakresie tych terapii zaawansowanych, natomiast musimy pamiętać o tym, że jednak mamy znacznie mniejsze know-how w tym zakresie i powinniśmy te wysiłki podejmować równolegle tak naprawdę. Powinniśmy budować na tym know-how, który już mamy właśnie zgromadzony przez te 15 lat, bo tutaj niektóre projekty już są w drugiej fazie badań klinicznych, w związku z czym ta szansa na komercjalizację i też czas do tej komercjalizacji są pewnie znacznie krótsze. Oczywiście budować też te kompetencje w tych bardziej zaawansowanych projektach, ale jakby też rozumieć, gdzie jesteśmy. I myślę, że to jest klucz do sukcesu, żebyśmy z jednej strony zmapowali to, co mamy, żebyśmy rozumieli, jaki mamy potencjał, budowali na tym potencjale i żebyśmy byli w stałym dialogu, bo tak to możemy wylać przysłowiowe dziecko z kąpielą, a byłoby szkoda, bo naprawdę jest wiele bardzo ciekawych projektów i chyba najlepszym uwiarygodnieniem, lepszego nie może być, jest to, że już kilka z tych projektów ma naprawdę solidne partneringi międzynarodowe, czyli tak naprawdę te innowacje zostały docenione międzynarodowo, więc szkoda byłoby, żebyśmy my sami ich tutaj wewnętrznie nie doceniali.
Okay. A ma Pani jakąś insiderską wiedzę, co właśnie dalej z tym planem rozwoju, jeśli chodzi?
Wiem, że plan w niedługim czasie ma stawać się na Radzie Ministrów,
Bo wiem, że miał być pierwszy kwartał, natomiast jesteście już w drugim kwartale roku.
natomiast kiedy dokładnie, ciężko mi jest powiedzieć.
Okej, ale fajnie, że też daliście tutaj swoje rekomendacje przed kamerą, na pewno bardzo cenne, natomiast Pani odezwała się do mnie od razu po jednym z paneli na konferencji Biznes w Genach. Wierzę, że to nie jest przypadek i gdzieś tam <laughs> śledziła Pani te panele dyskusyjne. Jeden z nich dotyczył rzeczywiście bezpieczeństwa danych genetycznych pacjentów. Tam zresztą występował przedstawiciel Bioforum. No i pytanie, czy ma Pani jakieś punkty w tej dyskusji do dodania, jeżeli chodzi właśnie o ustawę o badaniach genetycznych i biobankowaniu, bo to jest projekt, który jest od kilku lat jednak zamrożony.
Jeśli chodzi o kwestię biobankowania, my jeszcze takiej pogłębionej dyskusji w ramach BioInMedu nie prowadziliśmy, natomiast mamy firmę, która właśnie dołączyła do nas po walnym zgromadzeniu, które mieliśmy pod koniec lutego, która właśnie zajmuje się diagnostyką całogenomową. W związku z czym myślę, że ten temat też się pojawi na naszej agendzie i będziemy go w niedługim czasie dyskutować.
A ile jest dzisiaj u Was firm? Bo zaczynaliście od 11 firm, a jak to wygląda w tym momencie?
Dzisiaj mamy 14 firm.
14. Mhm. Jakie w ostatnim czasie weszły? Tylko tak dopytam.
W ostatnim czasie do nas dołączyła firma M&M Diagnostics, dołączyła do nas firma Syvento i dołączyła do nas firma Medico Pharma Biotech.
Okej. I Medicofarma. Medicofarma Biotech.
Mhm. Oprócz tego stworzyliśmy też taką formułę członków wspierających, czyli firm, które nie są firmami biotechnologicznymi, natomiast też są zainteresowane budową sprzyjającego ekosystemu właśnie po to, żeby te firmy mogły się lepiej rozwijać. Na ten moment przyjęliśmy do swojego grona jako takiego członka wspierającego firmę Crido. I oczywiście będziemy rozmawiać i rozmawiamy z kolejnymi partnerami, którzy będą nas mogli wspomóc swoimi kompetencjami.
I co ciekawe, część z tych firm też należy do Związku Bioforum, więc to też jest chyba jakieś potwierdzenie, że gdzieś tam tej kolizji nie ma.
Absolutnie tak.
Okej. To teraz pytanie, na które zdecydowanie będzie mogła Pani odpowiedzieć, bo jest takie najświeższe, najbardziej bieżące. Wy konsultowaliście teraz pewne projekty związane z konkursami Agencji Badań Medycznych, tymi konkursami oczywiście na przyszłość. Działalność grantowa agencji bardzo ważna dla rozwoju polskiego sektora biomedycznego, więc jakie są owoce tych dyskusji, jakie było rzeczywiście Wasze stanowisko jako BioInMedu w tych sprawach?
My przede wszystkim jako BioInMed bardzo mocno wnioskowaliśmy od samego początku do agencji o to, żeby wszelkie konkursy były rozpisywane w porozumieniu z branżą, bo mieliśmy przykład takiego...
Czyli konsultacja publiczna na każdy konkurs.
Tak.
Okej.
I wydaje się, że Agencja Badań Medycznych bardzo pozytywnie odniosła się do tej propozycji, bo rzeczywiście te rozmowy ze stroną biznesową odbywają się od konkursu właśnie dedykowanego wyrobom medycznym. Teraz były drugie konsultacje dotyczące leków generycznych i zapowiadane są kolejne przy następnych konkursach. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby konsultować te konkursy z branżą, bo to w końcu branża może podpowiedzieć, jakie na przykład bariery wejścia będą nie do pokonania, jakie warunki będą absolutnie nieakceptowalne, w związku z czym tak naprawdę pewne konkursy będą albo martwe, albo z kolei warunki wejścia będą powodowały, że nie najbardziej wartościowe projekty będą elementami tych konkursów, tylko na przykład podmioty, które spełniają kryteria formalne, tak?
Mhm. A środki na to duże pójdą.
O to chodzi, dokładnie. Więc chcąc jednak osiągnąć najlepsze efekty w postaci najbardziej wartościowych projektów, myślę, że ten dialog z branżą tutaj jest kluczowy. No natomiast to nie jest tak, że wszystkie te konkursy, które do tej pory były rozpisane, są idealnie skrojone pod potrzeby i możliwości branży. Rozmawiamy z drugą stroną. Myślę, że część naszych uwag została wzięta pod uwagę, szczególnie w takich ogólnych warunkach dotyczących konkursów, zabezpieczeń tych konkursów, pewnego wyobrażenia o możliwościach produkcyjnych, bo oczywiście ja rozumiem, że Agencja Badań Medycznych ma na celu w jakiś sposób zabezpieczenie też polskich pacjentów w technologie, które finansuje, natomiast trzeba też bardzo dobrze rozumieć specyfikę sektora i akurat te duże innowacje, one nie są tworzone na rynek lokalny. Tak naprawdę duże innowacje jest sens tworzyć na rynek globalny, gdzie Polska jest jednym z beneficjentów, ale nie jedynym i niekoniecznie pierwszym i nie tutaj będziemy od razu produkować.
Oczywiście.
Więc myślę, że część tych uwag jest brana pod uwagę, część jeszcze nie. Agencja Badań Medycznych jest stosunkowo nową instytucją i myślę, że też jeszcze ciągle robi rozeznanie i fajnie, że jest w dialogu ze stroną biznesową. No natomiast pojawiają się takie kwestie, które też nas niepokoją. One chociażby dotyczą właśnie braku uwzględnienia pewnego rodzaju technologii, które są w Polsce rozwijane, a które też chociażby na poziomie nawet Stanów Zjednoczonych są głównie rejestrowane, bo na przykład w 2021 roku na 53 technologie zarejestrowane, 33 to były leki małocząsteczkowe, 17 to były przeciwciała monoklonalne i jeden to był tam koniugat, jeden lek w oparciu o mRNA i jedno bispecyficzne przeciwciało. W związku z czym tak naprawdę to pokazuje, że ciągle komercjalizacje i wejścia na rynek przede wszystkim dotyczą leków małocząsteczkowych i wielkocząsteczkowych, a te pozostałe są niszowe. Więc to jest na pewno to, co nas niepokoi. I mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli z Agencją Badań Medycznych dyskutować o tych przyszłych konkursach, które są zaplanowane na ten rok, a one właśnie dotyczą terapii celowanych i tam są właśnie bardzo wąskie wskazania. W jednym kwasy nukleinowe, w drugim terapie komórkowe. W związku z czym bardzo byśmy chcieli, żeby te konkursy uwzględniały jednak kompetencje polskich firm i pozwoliły naprawdę szerzej pokazać się ze swoimi projektami, bo te projekty naprawdę dosyć szybko mogą doprowadzić do dobrych efektów i zawężanie się, myślę, że na dzisiejszym etapie rozwoju sektora w Polsce po prostu może być szkodliwe.
To ja bym pokusił się o takie małe podsumowanie tej części rozmowy, bo oczywiście takie informacje padały też w poszczególnych Pani odpowiedziach, natomiast zebrałbym to wszystko razem i zapytał, jakie są główne bariery dla rozwoju polskich firm z sektora biotech. Powiedzieliśmy troszeczkę o legislacji, troszeczkę o finansach, o pewnym niedopasowaniu też tych strumieni finansowania, ale tutaj bym zebrał te informacje.
Na pewno potrzebujemy potraktowania nieco w inny sposób biotechnologii medycznej niż innych projektów innowacyjnych, dlatego że to jest praca z żywym organizmem i trzeba naprawdę wykazywać się dużą elastycznością w pracy z tego rodzaju projektami. Mówię tutaj zarówno właśnie o dopasowaniu strumieni finansowania, po to, żeby one uwzględniały specyfikę tych projektów, żeby instytucje, agendy wspierające i też alokujące środki, czy to budżetowe, czy to unijne, w tego rodzaju projekty, żeby właśnie tą elastycznością się wykazywały, rozumiejąc, że to jest praca z żywym organizmem, że czasem jesteśmy zmuszeni do tego, żeby zmienić nawet cel terapeutyczny po jakimś tam czasie pracy nad projektem, już nie mówiąc o różnego rodzaju pomniejszych zmianach. Na pewno potrzeba dialogu, dialogu, jeszcze raz dialogu i to nie dialogu w rozumieniu przesyłania sobie pism, tylko takiej prawdziwej dyskusji ze stroną rządową, tą dysponującą środkami, już na poziomie też poszczególnych projektów. Nie mówię tylko na poziomie tego dialogu systemowego, który jest prowadzony z nami jako ze związkiem, ale również z firmami, po to, żeby właśnie można było rozmawiać już bardzo merytorycznie o tych projektach, o tym, jak one są prowadzone i dlaczego pewne zmiany są na przykład w nich dokonywane. No oprócz tego zasoby na pewno kadrowe, zasoby laboratoryjne i myślę, że małymi krokami się będziemy poruszać do przodu, natomiast na pewno jako Polska, jeżeli nie dokonamy pewnych zmian, nie dokonamy pewnej refleksji na temat tego, gdzie jesteśmy, gdzie chcemy być za kilka lat i jak wspólnie powinniśmy do tego dążyć, strona biznesowa ze stroną publiczną, to po prostu możemy przeczekać taki moment, gdzie się okaże, że inne kraje, czy to zachodnie, ale nawet też kraje azjatyckie typu właśnie Indie, Chiny po prostu będą przez najbliższy czas zarabiać na lekach oryginalnych, a Polska dalej pozostanie w tyle, więc bardzo liczymy na to, że ten dialog, ta współpraca i narzędzia dopasowane do kompetencji i do specyfiki tych projektów po prostu powstaną.
Natomiast żeby wywiad nie miał takiego jednoznacznie pejoratywnego wydźwięku, to też oczywiście z drugiej strony zapytam, jakie są te polskie obszary doskonałości, bo sporo mówi się o tym, że jesteśmy mocnym rynkiem na świecie, jeśli chodzi o badania kliniczne, ale zastanawiam się, co jeszcze tak z Pani perspektywy.
<laughs> Wydaje mi się, że naprawdę możemy spokojnie powiedzieć, że mamy bardzo prężnie rozwijającą się branżę biotechnologii medycznej. Już nie tylko w kwestii badań klinicznych, tylko rzeczywiście tych naprawdę innowacyjnych, oryginalnych projektów. Na pewno wiele jeszcze musimy się nauczyć, ale mamy już takie firmy, które naprawdę są bardzo odnotowywalne międzynarodowo, które wręcz przejmują firmy międzynarodowe i się rozrastają, więc myślę, że mamy naprawdę silnych naukowców. Myślę, że mamy coraz bardziej atrakcyjny rynek który pozwala też na zaproponowanie atrakcyjnej pracy Polakom, którzy na przykład wyjechali za granicę, albo też sprowadzeniu na przykład międzynarodowych naukowców, którzy jeszcze parę lat temu w ogóle Polski nie brali pod uwagę jako potencjalnego rynku pracy, a dzisiaj gdzieś już być może taka myśl w ich głowie może zaświtać. Także naprawdę mamy ogromny potencjał i w oparciu o ten potencjał budujemy te partneringi właśnie, które już się pojawiły. Myślę, że uwiarygadniają ten polski potencjał i bardzo fajne jest to też, że te bardziej zaawansowane firmy, które już od jakiegoś czasu działają na rynku, naprawdę kibicują swoim młodszym braciom i siostrom, chętnie też się dzielą know-how, bo mam poczucie, że naprawdę ten rozwój polskiej biotechnologii medycznej to jest wspólna sprawa. To nie jest sprawa pojedynczych firm, to nie jest sprawa rządu, to nie jest sprawa sektora, to jest sprawa naprawdę nas wszystkich, bo dzięki temu możemy z jednej strony zaproponować pacjentom nowe opcje leczenia, nowe opcje diagnostyczne, a z drugiej strony możemy naprawdę bardzo wpłynąć na pozycję gospodarczą Polski, na pozycję w rankingach innowacyjności, na to, żebyśmy w końcu nie byli odnotowywani jako ta montownia Europy, tylko żebyśmy rzeczywiście mieli własną myśl technologiczną i mogli pochwalić się po prostu własnymi projektami.
To jest to, co Pani mówi, dopóki nie osiągniemy tej masy krytycznej, to w interesie każdej firmy jest w prostej linii, żeby ten sektor się po prostu rozrastał. Natomiast tak, to zapytam jeszcze na koniec, w jaki sposób firmy biotechnologiczne mogłyby rzeczywiście do Was dołączyć, jakie są warunki akcesu, bo tak jak Pani powiedziała, w tym momencie 14 spółek na pokładzie, ale na pewno te liczby będą się jeszcze rozrastały.
Miejmy nadzieję, już z kilkoma firmami rozmawiamy. Im bardziej jesteśmy reprezentatywni, tym silniejszy też głos sektora. Do związku tak naprawdę może dołączyć firma, która wpisuje się w ten model, o którym mówiłam, czyli innowacyjna firma pracująca albo w obszarze drug discovery, albo pracująca w obszarze nowych metod diagnostycznych, czy też technologii, które rozwój tych projektów wspierają. Wystarczy złożyć wniosek, deklarację woli przystąpienia do związku, która jest rozpatrywana przez nasze walne zgromadzenie. Oczywiście mamy składki członkowskie, które pozwalają po prostu związkowi prowadzić działania, do których został powołany. Natomiast absolutnie liczymy na to, że związek się będzie rozrastał, bo to pozwala nam działać szerzej i właśnie reprezentować godnie głos sektora.
Bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie, bo tak jak powiedziałem, tutaj bez podziałów chciałem się spotkać i z organizacją Bioforum, i z Państwem, bo uważam, że mamy już ze sobą kontakt, także zdecydowanie łatwiej będzie wspólnymi siłami dokładać kolejne cegiełki do rozwoju tej branży.
<laughs>
Pani Marto, dziękuję dzisiaj za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.